No siema. To ja. Znaczy... <laughs> Kur... Ten tutaj na obrazku to pod żadnym pozorem nie jest. <laughs> Nie, nie jestem ja. Będziemy dzisiaj sobie czytać, sprawdzać, oceniać listę. Tak, listę klientów Epsteina. Jeżeli nie wiecie, kim on jest, to jest bogacz, bardzo bogacz. Posiadał swoją wyspę. Na tą wyspę przyjeżdżali celebryci, em, wysoko postawieni ludzie, wiecie, tacy sz-, takie szychy, nie? Te iluminacji całe, to wszystko, to, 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 to tam, tam właśnie się znajdowało razem sobie, wiecie, trzepali wzajem na tej wyspie. Jeżeli myślicie, że sobie pier... głupoty, no to on pier... głupot jeszcze więcej, a tamci celebryci jeszcze więcej. No co jeżeli wam powiem, że na przykład, że Stephen Hawking tu nawet był, ten co czarne dziury badał. Mi się wydaje, że trochę mu się po, popier... w tej głowie już od tej choroby i badał nie te dziury, co, co trzeba, nie? Od razu tam kilka rzeczy też wyjaśnię, bo coś tam czytałem, coś słuchałem, nie coś. Nie będziemy wszystkich dokumentów czytać, bo to jest dziewięćdziesiąt... Ile tam było? dziewięćdziesiąt chyba dwie strony dokumentów. Nie po to tu jesteśmy. Jesteśmy tutaj, żeby się pośmiać. No to sprawdźmy, kto mógł się na takiej liście by znajdować. No to mamy tutaj książę Andrzej, drugi syn królowej Elżbiety. O kur... Książę Andrzej. Yy, zarzuty tutaj by... Giuffre mówiła, że była zmuszana do... <laughs> Za Andrzejem tutaj. Dokumenty ujawniają dodatkowe stwierdzenia na pewno. O kur... Komu uczestnictwo w or... nieletnich. Ja pier... Spo... Co się działo, nie? Był... No... Kto by się spodziewał? Bill Clinton? Nie, nie może być. Gówno uderza mocno, jak sobie o tym pomyślisz. Chcecie, to ja wam pokażę. Ja, ja wam pokażę. Ja, ja wam pokażę, nie? Bo nie wiem, czy wiecie, wszyscy znajomi, którzy jakieś tam mają, powiedzmy w cudzysłowie, brudy na Billa albo Hillary Clinton, kiedyś tam sobie znikali. Na przykład ja tutaj wam zaprezentuję, w jaki sposób wygląda y, przysłowiowe samo popełniane przez y, takowych kolegów, koleżanki pani Hillary i Billa Clintona, którzy wiedzą za dużo. Prawdopodobnie teraz też mnie to czeka i skończę ze szklanką albo z kubkiem w dół. Bill Clinton. O, to mnie najbardziej ciekawi.
I did not have a intercourse with that woman.
Zobaczmy, co tu jest. W ramach swoich zeznań w dwa tysiące szesnastym roku Sjoberg przypomniała sobie, jak Epstein powiedział, że Clinton lubi ich młodych. Mam za myśli dziewczęta. No kur...
Donald Trump. Tu czytałem już, doczytałem, zaraz znajdziemy może nawet ten temat artykuł. No to macie, tutaj są potwierdzone. Tutaj, jakby, jeżeli chcecie, to o tym możecie sobie poczytać. Yy, on nie dostanie żadnych oskarżeń, gdyż tam ta kobieta, czy tam mężczyzna, już nie pamiętam dokładnie, który to wszystko tam ujawniał, tam z tym rozmawiał z nimi, tam ja tak jak czytałem, to brzmiało, jakby kobieta tam była, ale to, to przepraszam, mogę się mylić. Mówię, nie zagłębiałem się w to aż tak bardzo, bo mam wyjacach. Chciałem sobie się pośmiać z wami. David Copperfield. Copperfielda kojarzę, ale nie pamiętam go dokładnie. Amerykański magik sceniczny, a nie kojarzę typa. Z Ria go wiem, że kojarzę, ale tak oni chua. No z mordy taki znajomy, nie? Patrz na niego. Ty, kur... Znam go skądś. Ale gruby. Starość, synek. A, sorry. John Connolly. To nic ciekawego, to nic ciekawego. Leonardo DiCaprio. Czy kogoś to dziwi, tak szczerze mówiąc? Kur... To jest jedna z rzeczy, bo tam, o właśnie, ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, było coś takiego jak obstawianie osób, które się pojawią na liście. Żałuję, że w tym udziału nie wziąłem, bo bym obstawił swoje wszystkie pieniążki. Bo wszystkie, kurde, jak dotychczas, jak tam sprawdzałem, co ja, coś tam nie, coś tam, wiecie, tak okiem rzuciłem, to wszystkie moje byteczeki się sprawdziły. No ch- za późno niestety, no przegapiłem swoją okazję. Ale Leonardo DiCaprio, koleś, który ma dziewczyny nie starsze niż osiemnaście dziewiętnaście lat do dwudziestu, w sensie oficjalnie, Al Gore, były wiceprezydent U S A za czasów Billa Clintona. <laughs> Za czasów Billa Clintona, no kto by się tego spodziewał, stary. Ale tutaj... <laughs> Dobra, teraz tak usiądźcie wygodnie. Wyobraźcie sobie, że siedzicie sobie na wózku. Znajduje się na tej liście nie kto inny jak... jak? Kto? Stephen Hawking. Czaisz? <laughs> I to sobie pomyślicie, no dobra, ale on może tam sobie no po prostu po wózkiem po tych chodniczkach. No nie. No nie, <laughs> no właśnie, kur... nie. Ja wam muszę znaleźć to. Mam, znalazłem. Pokażę wam i przeczytam to wszystko i przetłumaczę wam od razu. Poczekaj chwilę. Mówisz mi, że Stephen Hawking przybywał na tą wyspę dla przyjemności? Ta. Jeffrey uwielbiał sprowadzać intelektualistów, by odwiedzali wyspę. <clears throat> By odwiedzali wyspę, by mógł nagradzać ich ciężką robotę dla ludzkości, bądź z innych mrocznych pobudek. Czy Jeffrey rozmawiał kiedykolwiek z tobą o fet Stephena Hawkinga? Ta. Lubił oglądać... Czekaj, kurwa. Uff, dobra, Sebuś, już. Rozebrane karły, które rozwiązywały skomplikowane równania na zbyt wysokiej, kurwa, tablicy. To, to brzmi jak jakiś, nie wiem, odcinek jakiegoś serialu. To jest jakiś, nie wiem, Black Mirror albo nie.
Nie wiem, czekajcie, no zobaczymy memy może z tym związane, co? No, czekajcie zaraz tutaj. No, kto by się spodziewał? <laughs> Stephen Hawking przybywający na wyspę Epsteina. Stephen Hawking, podróż do Epstein wyspa. Co się dzieje? Ty, dedosują mnie. O, patrzę, o, to, to prawdziwe nagranie. Przewidzieli nawet to. Czekaj. <laughs> Nawet karła zabrał. Nie. No. <laughs> Ale że, kurwa. <coughs> Że on sobie... Nie, dobra, no nie będę się wypowiadał. O, ale nie, jest tutaj. Epstein zaoferował nagrodę przyjaciołom. I to ja słyszałem o tym, że Epstein chciał zapłacić, żeby pozbyć się, wiecie, dowodów na to, że ten... Ja, ja, bym, ja bym chciał wiedzieć, jak to wyglądało. Ja przepraszam, ale kur... On, nie wiem, tym wózkiem driftował wokół i takie miał... Nie wiem, tak ten głos zrobić. Wiecie, co mi chodzi. Może niedobrze, że wiecie. Ehud Barak, były premier Izraela, nie no... Michael Jackson, ale o Michaelu Jacksonie też czytałem. Możecie sobie zajrzeć, ja wam tam wyślę później tam w opisie. Wyślę wam też link do całego tego dokumentu, co ma te dziewięćdziesiąt stron, nie? Michael Jackson to słyszałem, że tam nie świrował pawiana. Tam nawet w tych rozmowach, że nie, nigdy nic nie próbował. Kevin Spacey, no, no to raczej do przewidzenia też było. No tak nawet i wygląda, nie? <laughs> Nic nie mówiąc, wiecie, który to jest, nie? Ten z Dom z kart i tak dalej, nie? I on tam i tak został wcześniej skazany za winnego, na właśnie na paśnie tle. Ja wcześniej też słyszałem, że on tam do dzieciaków go ciągnie. George Lucas. O kur... tego nie słyszałem! A to ciekawostka. <laughs> No i w sumie wiecie, to tyle, no. Prędzej czy później wydaje mi się, że i, i zaraz ja tam się znajdę na tej liście, dlatego wszystko, wszystko co wiecie, musicie teraz zapomnieć. Rozumiecie, rozumiecie? Pła, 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 piri, pam, pam, pam.
Straight again. Forty-one steps straight ahead. Sixteen steps.